Siemanko widzowie, z tej strony Bakuson94. Witajcie w pierwszym odcinku sezonu drugiego Młody Rolnik. W dzisiejszym odcinku oprowadzę was po nowym gospodarstwie, ale zanim to zrobię, to zachęcam was do subskrybowania kanału, lajkowania oraz wbijania na kanały w opisie i na Discorda oraz na Instagramy. Troszkę za głośno chyba gadam. Dobra. I dobra, przechodzimy do filmu. Tutaj mamy taką szklarnię. Ule, belki, jakiś taki ogródeczek. Takie malutkie pole, tu można chyba będzie ziemniaczki sobie zasadzić. Dobrze, to fajnie. Przepraszam za tego laga, ale dopiero farminga wczytałem. Tutaj mamy takie coś. O, już zapomniałem zgasić ciągnika, jak słyszycie. Teraz zastopujcie sobie film i możecie napisać w komentarzu, co to za dźwięk i napisać, jaki to jest ciągnik. Ja wam pokażę jeszcze dom. Nie chcę tak głośno mówić, kurde, bo w OBS-ie aż to idzie na żółtą linię. Dobra, to będę gadał cicho. Dobra. Tutaj wrzucam filmy na tym laptopie. Tutaj jem. Tutaj gotuję. A tu myję gary. A tutaj sobie podgrzewam. A śpię na dywanie. Dobra. Kogut próbuje mi się wkraść, ale dobra. Tutaj mamy, o, fajny samochód. Taki Polonez. Będziemy sobie nim jeździć, po mieście się bujać. A tutaj, o, jeszcze tutaj Zbyszka mamy. Odstrasza złodziei, żeby nikt nie ukradł mi maszyn z farmy, ale dobra. Takiego bizona mamy na start, to fajna maszyna. Tutaj wejdziemy, sprawdzimy, czy coś mamy. A to taki garaż po prostu. Tutaj Polka wsadzimy, Poloneza, żeby po prostu na zimę, żeby nic się nie zepsuło w nim. A tu teraz niech się sąsiad patrzy, jaki mamy samochód. Tutaj mamy taki traktor Ursus C4011. I to taki po prostu taki fajny.
Błotniki trzeba tylko do niego założyć i będzie fajnie. Staniemy sobie tak, będzie fajnie. Chciałem wam nagrać drugi sezon, no zdradzę, byłem już w trakcie nagrywania drugiego sezonu Gospodarstwo za 500 tysięcy, bo jak wiecie wszystko straciłem, save'y i nie save'y, ale farming ma taki problem, że już miałem piąty odcinek nagrany, ale nie chciałem mi rośliny rosnąć. Co zasiałem plony, nie? Kurde, no musiałem wszystko usunąć i... Dobra. Ale mam nadzieję, że tutaj na tym save'ie, jeżeli chcecie, to mogę wam dać link w opisie, bo to nie jest mój, tylko gościu taki na YouTubie zrobił, a ja sobie od niego to pobrałem, bo dał właśnie, to mogę wam dać link w opisie do niego, żeby nie było, że ukradłem od kogoś pracę ciężką, a nie dam linku, ale jak nie zapomnę. Dobra. Tutaj jest rozsiewacz do nawozu. Tutaj jest opryskiwacz, takiego jeszcze nigdy nie miałem na serii. Takiej właśnie. Tutaj, o, tutaj kultywator ze siewnikiem. No i tutaj dwie przyczepy fajne. Dobra, przyczepki. Kurde. Może pokażę wam tego ciągnika, bo zaraz paliwo się w nim wytraci. To jest 3PEK. Mam nadzieję, że dobrze napisaliście w komentarzu. Dobra, to zgaszę, bo zapomniałem zgasić, bo jeździłem sobie nim. Tak sprawdzałem. To jest 3PEK. I ja będziemy jeździć takimi dwoma. Myślę, że jak dobrze pójdzie, to się rozwiniemy. Będziemy jeździć i innym, takim lepszym ciągnikiem, ale... Dobra. Tutaj mamy Simpę. Fajna. Taka do kostek. No, fajne. Dobra, tutaj mamy opony. A tutaj sobie zrobię. Miałem tyle opon, to sobie postanowiłem tutaj je wkopać, żeby było taki na... Żeby to było na kiszonkę. Dobra, tutaj mamy wokółówkę. Dobra. Tutaj mamy silos. Taki, jeden taki zbiornik. A tutaj, aha, dobra. Tutaj mamy taką nowszą maszynę.
Widzicie, jeszcze nieużywane. To jest do przeczesania trawy i chyba też zgrabiania, bo też to może to robić. Tutaj jest talerzóweczka. Mam nadzieję, że sobie ciągnik Czypek da z tym radę albo 4011. Tutaj kosiarka, rozrzutnik po prostu. Tutaj jest beczkowóz do gnojówki, tutaj pług. No i ta część, która jest do tamtego. I pług mamy też taki fajny, nowy. Tutaj mamy jakiś złom. Tutaj mamy drzewo. Żeby dobrze się... No żeby na zimę mieć do palenia. A teraz wam pokażę pola. Tutaj mamy pole gotowe do zbioru. Trzeba będzie to nawieść. I tutaj słonecznik, kurde, ale nie mamy, my nie mamy tego kombajna, a to jest gotowe do zbioru. Nie, jeszcze rośnie. Najwyżej sąsiada się jakiegoś spyta, czy nie użyczyłby tego headeru. A my to jeszcze mamy krowy, ale krowy sobie muszę zakupić poza odcinkiem, bo zapomniałem tego zrobić. No i tutaj takie, tutaj chyba się wodę albo mleko zabiera, nie wiem. No i oto takim krótkim odcinku, bo 8-minutowym, oprowadziłem was po tym pięknym gospodarstwie. No i do zobaczenia w następnych. Bajo, jajo.